Okej, cześć, ja jestem Harry, a to jest odcinek, w którym chcę Wam pokazać e, to, co się znajduje w moim komputerze. Nie będziemy nic podpinać, powiem po prostu, co, co jest najważniejsze, czego się przestrzegać i poopowiadam sobie po prostu trochę. No, dobra. To lecimy z tym koksem. E, trochę mi tutaj będzie przeszkadzało to, no ale dobra, weźmiemy sobie tak. Dobra, zacznijmy od, e, od góry, lećmy po prostu. I tak, tu mamy zasilacz. Ja mam trochę słaby ten zasilacz i będę musiał sobie go ulepszyć, gdyż ja mam czterysta watów. Ale nie zawsze tym się można sugerować, ponieważ nie każdy zasilacz zasilaczowi jest równy. Czasami jest tak, że kupimy zasilacz, który ma niby napisany pięćset watów, a tak naprawdę ma czterysta pięćdziesiąt, czterysta, no niżej już raczej nie, ale, ale nie zawsze ma te pięćset watów, nie, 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 nie zawsze ta wartość jest właśnie e, taka, jak e, jest napisane. <clears throat> Tak samo jakbyśmy kupili sześćset watów, no to ona może być dużo mniejsza, prawda? Ale jest bardzo potrzebny, żeby utrzymać wszystko e, w całości, żeby nic się nie spaliło, żeby nie było żadnego zwar-, no, zwarcia to nie, przepięcia ani nic. E, dlatego, dobra, dla, no dlatego trzeba mieć po prostu taki za, zasilacz, żeby e, był adekwatny do wszystkich części, jakie się, się znajdują w komputerze. Im więcej tych części, tym mocniejszy musi być zasilacz. Tutaj mamy napęd, o, napęd D V D po prostu, e, nagrywarka zwykła i tak dalej. Nie wiem, czy dobrze widać, ale tutaj już są takie właśnie zapięcia, coś takiego. Znaczy nie, tutaj akurat takiego czegoś nie ma. O, takie coś jest. I, i, i drugiego już nie widzę, ale chyba tam widać. To jest nowoczesne, e, zapinanie, e, pod-, podpinanie, którego, e, wcześniej nie było. Wcześniej były takie taśmy długie, nie wiem, czy pamiętacie, ale teraz, e, pozbyto się ich, no i zamieniono właśnie na coś takiego, co jest dużo łatwiejsze, dużo lepsze. Dobra, lecimy dalej. Tak, tutaj mamy wentylatorek, radiator, a co pod samym spodem, na samym dole mamy procesor. Ten procesor wygląda mniej więcej taka kosteczka kwadratowa z wypustkami od spodu. <clears throat> Co najważniejsze i najdziwniejsze jest to, że jeżeli ją odwrócimy właśnie, to można by zauważyć, że Nie, nie jest, nie jest cała w tych wy-, wypustkach, tylko po prostu ma jedną taką jakby szczelinę i ta szczelina jest najważniejsza, ponieważ e, miejsce, w, w, do którego wkładamy, na które wkładamy e, procesor, też ma właśnie taką lukę i musimy właśnie zgrać e, wszystko razem, bo inaczej jeżeli założymy odwrotnie, nie wiem, no to po prostu albo uszkodzimy procesor, albo nam się nic nie uruchomi, ale raczej uszkodzimy procesor i będzie dupa blada. Na ten procesor, tylko nie od spodu, tylko na górę, nakładamy warstwę ochronną, taką pastę. I to nie jest pasta do zębów, ani krem Nivea, bo często słyszałem, że <laughs> ludzie są czasami tak, nie wiem, niemyślący, że zamiast iść się spytać po prostu jakiegoś, e, jakąś osobę, która się zna na tym, no to ładują po prostu to, co mają pod ręką, bo uważają, że jeżeli pasta, no to czemu nie pasta do zębów? Ale to jest pasta te-, termoizolująca, <clears throat> taka, żeby się po prostu nie przegrzewało pomiędzy radiatorem a procesorem. Eee, tak. I druga rzecz bardzo, na, bardzo ważna. Otóż kurz. Mamy coś takiego. Tadam! To jest powietrze pod ciśnieniem. Jest to bardzo tania rzecz, ale jakże potrzebna. Tak samo waciki i spirytus, tylko nie ten do picia, ale salicylowy. I tak, <clears throat> kurz. Kurz jest chyba jednym z najgroźniejszych, kurczę, właśnie tutaj takich bytów, których się musimy zawsze pozbywać po jakimś czasie. U mnie raczej tego nie, znaczy, no, w sumie, kurczę, widać, ale no, nie wiem. Mam trochę tego kurzu właśnie. O, nawet można było zobaczyć. O, jak wszystko lata. Dobra. I musimy czyścić wszystko, czyli najlepiej tym na podciśnienie <clears throat> bierzemy sobie i dmuchamy po prostu wszystkie szczeliny, wszystko, wszystko, dosłownie wszystko, nawet e, wentylator w e, zasilaczu, grafiki i tak dalej. Dobra, ale do tego jeszcze dojdziemy sobie, do grafiki. Podpinanie, albo dobra, to lecimy dalej. Grafika, no można zauważyć, że jest największa właśnie. Miałem poprzednią e, inną, <clears throat> przepraszam was, ale tamta była dużo, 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 dużo mniej, mniejsza. Podpinamy je za pomocą czegoś tutaj takiego.
I w sumie chyba tylko tyle, bo to jest tylko i wyłącznie do zasilania. Nic wam, nic nam więcej nie potrzeba. <coughs> Kurde, przepraszam. I tak, tutaj mamy też wentylator i radiator, czyli jest to ee, chłodzenie pasywne, tak zwane. Tu mamy coś takiego, coś co mi się wydaje, że to jest właśnie, bo to jest karta od A T I, od, e, tak, dobrze, Radeon. E, I chyba właśnie z funkcją S L I, czyli możemy podpiąć drugą kartę gra graficzną za pomocą czegoś tutaj takiego. To możemy wyjąć i wtedy podpinamy takimi końcówkami. <clears throat> Lecimy dalej, tutaj mamy kartę sieciową. Tak, ja musiałem mieć osobną, ale jeżeli ktoś ma zintegrowaną, to też jest spoko. Zapomniałem sobie o kartach pamięci, RAM, raczej kościach tak zwanych pamięci. Wszystko tak naprawdę jest bardzo, bardzo banalne. A, tu jeszcze mamy dysk. O. Wszystko tak naprawdę jest bardzo, bardzo banalnie podpiąć. Jedynym problemem przy składaniu komputera, a tu mamy dodatkowy właśnie e, wentylator. <clears throat> Przy składaniu komputera jedynym problemem, który, na który się możecie natknąć, to są... Nie wiem, czy tutaj... Kurde, przez tą kartę graficzną wszystko... Zaraz, gdzie to je było? Chyba tutaj. Chyba tak. Akurat chyba u mnie tego już nie ma, bo wszystko jest za pomocą po prostu jednego kabla. Tak mi się wydaje. Ale możecie się natknąć na coś takiego, że będziecie mieć kilka kabelków i będziecie musieli podpiąć to, jak tutaj mamy, o, coś takiego. W każde jedno miejsce uważnie trzeba podpiąć, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, a raczej źle, <clears throat> jeżeli źle to zrobicie, to możecie po prostu sobie spalić całą płytę główną. To jest jedyny właśnie problem, na który się możecie natknąć, ale wszystko tak naprawdę macie w instrukcji obsługi płyty głównej, więc wątpię, żebyście mieli jakikolwiek problem. A jeżeli macie problem, no to lepiej oddać już, albo, albo, albo w sumie nie. Lepiej, jeżeli macie kogoś, o, jeżeli macie kogoś, kto mógłby wam pomóc, to poproście tą osobę, niech do was przyjdzie, niech wam pokaże mniej więcej, o co chodzi.
A wy po prostu się przyglądajcie, albo jeszcze lepiej, wy to próbujcie zrobić, a on niech was poprawia, bądź ona. Bo tak jest łatwiej. Łatwiej jest potem dla was, jeżeli coś się spieprzy, jeżeli coś e, pójdzie nie tak, jeżeli po jakimś czasie coś, kurczę, się zepsuje, tak jak mówię, właśnie spieprzy, będziecie mniej więcej wiedzieć, o co chodzi. Kurde, trochę jestem nie w ładzie, niedawno wstałem, mniejsza z tym. E, będziecie mieć potem łatwiej. Bo tak, no to kurczę co, weźmiecie, weźmie wam podpie, podepnie, zamknie, stoi se, dobra, fajnie, prawda? Ale nagle coś się pieprzy, nie wiecie co, gościa nie ma, no to co, jedziecie kurczę na serwis, tak? No właśnie, a nie, a nie w tym rzecz. Poczekajcie, zaraz. No dobra, wracamy sobie do naszej gadki. Eee, powiedzieliśmy sobie w sumie już wszystko, co się tutaj znajduje i co jest najgorsze do podpięcia, prawda? Ale co jeszcze? Co jeszcze, kurczę, by wam tutaj <clears throat> napomnieć? Aha, no dobra. Powiem, powiem tylko tak. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, ona jest najważniejsza, jeżeli chodzi o gry. Im lepsza karta graf- graficzna, tym więcej F P S-ów tak naprawdę w komputerze, znaczy w komputerze, Jezu, w grach. No i w sumie chyba to jest praktycznie takie serce, kurczę, do gier. <laughs> Można by tak to nazwać. Drugą rzeczą jest tak, jest taka sprawa, że niektóre gry wymagają jakby <clears throat> pobierania tekstur z, dy-, dys-, z dysku. Więc im lepszy dysk w te, przy takich grach, tym lepsze osiągamy F P S-y. Więc porów, e, źle. Więc e, jeżeli musimy najpierw się dowiedzieć, czego wymaga tak naprawdę nam od nas gra. Jeżeli ona nas wymaga tylko i wyłącznie dobrej gra, grafiki i nie pobiera tekstur z dysku, no to wtedy nie musimy za bardzo inwestować w dysk. Ale jeżeli potem nagle się natkniemy na taką grę, która wymaga jednak tekstur, pobierania, pobierania tekstur z dysku, no to wtedy kurczę, no i co? Mamy zajebistą grafikę, ale mamy chujowy dysk. No i wtedy musimy kupić też i dysk, jeżeli chcemy mieć dobre F P S i zagrać w tą grę. Tak jak ja w Rage'a. Po zmienieniu na tego oto tutaj Radeona H D siedem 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 zero, nagle F P S-y tak mi cholernie spadły, jakby nie wiadomo co się tam działo. No ale właściwie to jest to, że raz niekompatybilność, dwa pobieranie z dysku tekstur. Jeżeli oglądacie Borę, to on też tam się właśnie e, kurczę, ma, ma właśnie problemy z, z Rage'em przez to cholerne właśnie pobieranie tekstur z dysku. <clears throat> I przez to mamy też lagi. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o pamięć RAM, pamięć RAM jest e, <clears throat> najmniej potrzebną rzeczą jakby po prostu w całym komputerze. Pamięć RAM w sumie służy... Do czego ona służy? Do... E, Kurczę, do operacji jakby chyba, które się właśnie wykonują w, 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 w komputerze, czyli ka-, na każdą operację mamy jakąś ilość e, pamięci RAM e, udostępnioną. Im więcej pa-, pamięci RAM, tym więcej operacji możemy zrobić naraz jakby w danej chwili, bo nie zżera nam aż tyle wtedy. Jeżeli mamy osiem giga, no to wtedy możemy zrobić więcej niż jak mamy cztery giga. Na przykład sam Battlefield wymaga cztery giga od nas, żeby w ogóle gra poszła, prawda? Więc to też jest, to też jest w sumie ważne, ale nie aż tak jak karta graficzna i procesor w sumie. Ale procesor głównie jest dla nas najważniejszy, jeżeli właśnie renderujemy już jakiś film. Im lepszy procesor, im szybszy, tym szybszy, tym szybszy jest rend-, rendering. <clears throat> Więc tak naprawdę musimy się zastanowić, co chcemy robić. Jeżeli chcemy tylko i wyłącznie grać, to grafika jak najbardziej zajebista jakaś. Najlepiej GeForce, bo GeForce'y są najbardziej kompatybilne ze wszystkimi grami chyba. Rzadko się zdarza, żeby coś się działo nie tak. Jeżeli chcemy nagrywać i... <clears throat> Znaczy no, jeżeli, jeżeli chcemy w ogóle nagrywać filmy z gier, tych zajebistych gier, przepraszam, najnowszych, no to jednak tutaj procesor też już wchodzi w grę. Ramy właściwie możemy sobie podarować. Nie jest to taka ważna sprawa. osiem giga jak najbardziej wystarczy, nie potrzebujecie trzydziestu dwóch giga. No chyba że jesteście koksami i macie tyle forsy, to możecie wydać. No i dysk. Dysk to jest chyba też taki jeden z najważniejszych rzeczy, eee, ponieważ jeżeli mamy, ja mam tutaj pięćset giga. pięćset giga to jest gówno na te czasy. I Full H D, jeżeli chcecie nagrywać, to już możecie sobie tylko pomarzyć o Full H D, bo naprawdę w chuj zżera miejsce na dysku i w chuj się długo renderuje. No, więc możecie sobie sami już, e, pomyśleć, <clears throat> co tak naprawdę jest wam potrzebne. No i w sumie co? Im więcej szczelin, e, w komputerze, takich jak właśnie tutaj mamy na wiatrak, tym lepiej. Najlepiej, kurde, nie wiem, żeby wszędzie były te szczeliny. <laughs> I powkładać, powpierniczać wiatraki. Bo przynajmniej wtedy nam się nic nie przegrzeje. Ja na przykład, e, procesor to mi się tak grzeje, że po prostu bud... No chociaż nie procesor, co ja mówię. Zasilacz właśnie, tak mi się cholernie grzeje, że ja go tylko włączyłem komputer na, na chwilę i on jest ciepły. Czujecie? <clears throat> Znaczy no, nie będzie czuć, nie będziecie czuć, ale taki zwrot. Eee, w sumie to kurczę chyba byłoby na tyle. Jeżeli chodzi o takie podpinanie kurczę czegokolwiek, jakichkolwiek kabli, no to tak jak mówiłem, no to nie jest, to nie jest trudne.
Ja też nigdy w sumie tego za bardzo nie robiłem, nie składałem jeszcze nigdy komputera. No ale na przykład kartę graficzną sobie wymieniłem, <laughs> co nie było wielkim problemem. W sumie było troszeczkę, był troszeczkę problem, ponieważ moja płyta główna jest mała. I w ogóle moja buda jest cała mała. No i przez to musiałem tak zmieścić, tak zrobić, żeby kurczę, no po prostu ta, płyta, ta karta graficzna weszła mi na płytę główną. Aha, właśnie, płyta główna. Kurde, zapomniałem sobie o najważniejszej rzeczy w sumie. <clears throat> Płyta główna i procesor. To są dwie najważniejsze rzeczy, a raczej rzeczy na pierwszym miejscu, które musicie sobie ustalić, co tak naprawdę chcecie, e, którą firmą chce, chcecie się kierować. Ponieważ nie każda płyta główna e, służy każdemu procesorowi. Czyli jeżeli kupujemy płytę główną pod A M D, no to, no to nie możemy potem kupić jakby e, procesora od Intela i wsadzić ją do płyty głównej z całkiem, z całkowicie innej firmy, <clears throat> prawda? Dlatego jeżeli chcemy się kierować Intelem, kupujemy płytę główną pod Intela. Jeżeli chcemy się kierować A M D, no to musimy kupić, kurczę, płytę główną pod A M D. I tyle. Tak. No to chyba byłoby w sumie na tyle. Kurczę, za dużo mówię, tyle. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć, więcej się dowiedzieć, piszcie w komentarzu. Z chęcią zobaczę. Postaram się odpisać, jeżeli będę wiedział. Kurczę, z tyłu tak jeszcze patrzę, czy tam coś w ogóle ten... Czasami się może zdarzyć właśnie... Dobra, to jeszcze to, to nadmienię. Czasami się może zdarzyć, że jeżeli kupujemy kartę gra graficzną, a nasz monitor nie posiada, a raczej nawet my nie posiadamy takiego kabla, ale też i nasz monitor nie posiada takiego wejścia. <clears throat> Się nazywa chyba D V I albo coś takiego. To jest chyba już wyższej rozdzielczości, czy jakoś tak. Mniejsza z tym. Mamy tutaj coś takiego, właśnie taką przejściówkę. Nie wiem, czy w ogóle to dobrze, kurwa, mać widać. Chyba nie, chyba nie. Chujowo widać, bo to jest chujowy telefon troszeczkę, e, aparat. No ale może będę miał lepsze. <clears throat> I tak, mamy taką przejściówkę właśnie e, ze standardowego podpięcia monitora do właśnie takiego tego D V I. No i dzięki temu wszystko chodzi nam pięknie, ładnie. Ja właśnie kupując kartę graficzną przyjeżdżam, znaczy przypomniałem sobie dopiero potem, że potrzebuję jeszcze w sumie prze-, przejściówki, na szczęście wiedziałem o tym, ale osoba, która kupuje czasami kartę gra-, graficzną, nie zauważa, że tam jest kurczę potrzebne takie i takie wejście. No i po prostu przyjeżdża potem do domu, podpina sobie fajnie kartę gra-, graficzną, a to nagle jeb, kurde, nie pasuje mi do monitora. No i chuj, trzeba znowu zapierdzielać, żeby kupić tą cholerną przejściówkę.
No i w sumie chyba byłoby na tyle. Tak samo GeForce'y mają e, <clears throat> takie, e, kurczę, jakby to nazwać, połączenia z inną, możliwość połączenia z inną kartą graficzną. Tylko że u nich to się akurat nazywa Crossfire. <coughs> Sorki. I chyba byłoby na tyle. Tak naprawdę, kurczę, za dużo się nie znam na płycie głównej, co tu się znajduje. Hmm, teraz to za bardzo nie mogę przypomnieć. <laughs> Ale mamy wszystko w sumie też opisane, jakby coś. Czyli mamy na przykład tutaj napisane, że nasza płyta główna wspiera DirectX dziesięć, prawda? <clears throat> Na przykład y, tutaj znowu napiszę, że A M trzy plus y, procesor, y, że nam to wszystko wspiera. Mamy też coś takiego jak Turbo Key. E, właśnie te, teraz te nowocześniejsze <clears throat> płyty główne posiadają właśnie coś takiego jak Turbo Key, czyli taki przycisk przyspieszania. E, czyli wystarczy tylko zainstalować wszystkie sterowniki do płyty głównej, do procesora oczywiście też, bo procesor też musi mieć taką funkcję raczej. No i dzięki temu e, przyciskowi, że tak to powiem, e, możemy przyspieszyć cały swój komputer. Znaczy komputer, no po prostu prędkość procesora, szybkość obliczeniową i tak dalej. <clears throat> Oczywiście już bez e, karty graficznej, to jest po prostu tylko płyta główna i procesor. Czyli w sumie tylko i wyłącznie procesor, bo płyta główna, no kurde, się zagmatwałem teraz. Eee, tutaj coś nam jeszcze pisze, ale tym się już nie musimy nic sugerować. Z tyłu, z tyłu podpinanie jest chyba najbanalniejszą rzeczą, jaka może być. To jest tak banalne, jak ugotowanie wody w czajniku. <clears throat> Dobra. No to chyba byłoby już to wszystko na tyle. Pamiętajcie, trzeba czyścić komputer. Trzeba czyścić, bo inaczej jeżeli zaniedbacie swój komputer, to może wam się po prostu spalić. Karta gra, gra, graficzna, nie daj Boże, jeżeli macie za tysiąc złotych. Ja akurat nie, ale też jest droga. Procesor to już w ogóle serce komputera. Aha, i jeszcze jedno. Mamy tutaj, kurczę, taką baterię. Tak jest. Płyta główna ma baterię. Ta bateria, nie wiem gdzie tutaj, kurczę, u mnie się akurat znajduje. Nie widzę jej. Ale gdzieś tu była. Kiedyś. Kiedyś tu była. <laughs> E, bateria. Gdzie jesteś, bateria? <clears throat> No ciul. <clears throat> Nie widzę jej. Ale płyta główna też ma swoją baterię. I tą baterię czasami trzeba wymienić. Ta bateria służy do podtrzymywania BIOSu. Tak ogólnie BIOS to jest w sumie serce komputera. Jeżeli spierdolimy coś w BIOSie, czyli musimy mieć, kurczę, taką, takie motto, że nigdy nie wchodzimy do BIOSu, jeżeli się nie znamy. Ale jeżeli coś spierdolimy w BIOSie, to tak naprawdę spierdolimy już wszystko.
Jeżeli podwyższymy temperaturę, e, napięcie bądź e, prędkość procesora, bądź czegokolwiek, to po prostu możemy albo spalić sobie ten procesor, albo spalić w ogóle płytę główną, albo w ogóle wszystko tak zjebać, że już komputer się nie uruchomi. I wtedy trzeba albo wymienić płytę główną, albo jechać do serwisanta, który prawdopodobnie powie to samo, no ale może coś tam naprawi, może wtedy coś tam pójdzie. Są sprzęty teraz takie, że podpinają sobie, <clears throat> no i dzięki temu mogą zmienić ustawienia w drugim komputerze jakby. No ale tak jak mówię, do BIOSu nie wchodzimy, jeżeli się nie znamy. I tyle. No a tak pokrótce to by było w sumie wszystko. A dysków możemy podpiąć ile chcemy, póki nam starczy tylko wejść. Ma, ja tu mam wejść akurat na S A T, A T, S A T? SATA. Raz, dwa, trzy, cztery. No, cztery wejścia mam. Cztery wejścia mam? A nie. Cztery, cztery, pięć. W sumie pięć. <clears throat> Pięć, tak jest, pięć. <laughs> Mam pięć wejść. Na, na większych płytach głównych może być tego więcej, prawda? Ale jeżeli mamy tylko S A T, wszystko się zgadza, no to możemy sobie kupić nawet do pięciu dysków. W sumie mieć ogólnie, w sumie ogólnie ja tutaj mogę mieć pięć. Z tego co tu widzę przynajmniej. Ale może czegoś nie zauważyłem. <clears throat> E, w sumie chyba to kurdele jest tyle. Tak jak podpinanie kabli od zasilacza. Też jest w sumie banalne, bo wszystkie kable mają taką ilość wejść, taką ilość dziurek, że tak powiem, że po prostu no, za bardzo nie da się pomylić, kurde, gdzie to wsadzić. Zresztą wszystko pisze. Wystarczy tylko uważnie przeczytać i już wiemy, gdzie co mamy podpiąć. Tak naprawdę. No w sumie ja nawet nie mam tego podpiętego, bo jakimś cudem jak podpinam to, to mi się jeszcze bardziej grzeje to gówno. <clears throat> No właśnie. Dobra, kochani. Więc ja się z wami pożegnam e, taką uwagą właśnie, żebyśmy uważali na swój komputer. No tak naprawdę komputer to czasami nawet jest narzędziem naszej pracy, prawda? Więc, więc jeżeli spierdzieli nam się narzędzie pracy, no to co potem, prawda? Więc lepiej dbać o ten komputer, dbać o wszystkie części, regularnie je sprawdzać, nie mówię codziennie, ale można co tydzień, co dwa tygodnie nawet. <coughs> Kurde, wybaczcie, naprawdę.
Ale chciałem to po prostu nagrać, chciałem już to zrobić, bo za każdym razem jak wstaję rano albo przychodzę z pracy, to tylko biorę i pyk, włączam komputer, pyk, włączam komputer. I nie robię tego, ale dzisiaj postanowiłem, że już to zrobię. Na spokojnie, fajnie, będzie wszystko pięknie, ładnie. Niestety moje gardło za bardzo mi tego e, nie ułatwia. E, sam się w sumie nie czuję tak za bardzo źle, ale no strasznie katar, kurczę, mnie drażni. Mam zablokowane właśnie drogi oddechowe, zatoki i tak dalej. Staram się dobrze mówić, ale no troszeczkę mi to chyba nie wychodzi, co? Dobra, w każdym bądź razie, jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie. Komentuj, w komentarzu pytajcie, komentujcie ogólnie, jak wam się to podobało, o ile wam się to podobało w ogóle i czy chcecie więcej <clears throat> na jakiś temat, nie wiem. A jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli w dół, to chociaż napiszcie dlaczego. Nie zostawiajcie po prostu łapki w dół, bo tak, albo oglądaliśmy pierwszą część i była chujowa, nie doszliśmy nawet do drugiej części. No ale dobra. Tylko napiszcie dlaczego chociaż. Nawet jeżeli dojdziecie do połowy i stwierdzicie, że jest chujowe, to dlaczego? No dobra. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, miłego dnia. Eee, I to by było na tyle. Do następnego odcinka, jeżeli chcecie. Pa!